Spójrzcie, co się przede mną znajduje. Jakieś trzy wielkie, ogromne wieże, SmileSlow oraz villagerowie, którzy się patrzą i po kolei wchodzą do tych wieży, tylko ani jeden jeszcze nie zeszedł. A wiecie co? Tutaj na każdą wieżę, jeżeli się wejdzie i przejdzie się do samej góry, to skacze się do wody normalnie i się tutaj nurkuje, żeby się nic nie stało. Ciekawe, czy my sobie poradzimy razem ze Smileslow. Widzowie, mam nadzieję, że trzymacie za nas kciuki i takiego kciuka możecie zostawić pod odcinkiem. On jest taki niebieski, właśnie wam się wyświetla tu na dole. Super by było, jakbyście go wcisnęli, a my wchodzimy do pierwszej wieży. Ta jest najsłabsza, tak jakby powiedzieć, ale villagerowie ani jeden nie mógł dać rady, więc ona nie może być aż tak łatwa. Później mamy drugą, diamentową, ona jest trochę trudniejsza, a trzecia jest najtrudniejsza, bardzo kozacka i tam jest najwięcej villagerów próbujących ją przejść, ale nikt z nich jeszcze nie dał rady, nawet tej najgorszej przejść. Miejmy nadzieję, że my damy radę. No i co? Będziemy wchodzić, a wy możecie zostawić subskrybera, jeżeli tego nie robicie. Dobijamy 200 tysięcy, już dużo nie brakuje, bo niecałe 10, także klikajcie te subskrybery i fajnie będzie. A my wchodzimy przez te drzwi. SmileSlow, dawaj za mną, zobaczymy, co nas czeka. Już tutaj widzę pierwsze jakieś świnki, normalnie przebrane w garnitury z okularami. Ciekawe, czy sobie z nimi poradzimy. Będziemy musieli ich bić z łapki, bo niestety w ekwipunku nic nie mamy. Także SmileSlow, dawaj, nawalamy je, musimy z nimi wygrać. A macie świnki, padajcie! Sebek i SmileSlow was rozwali, zobaczycie, my mamy widzów i widzowie nam pomogą mentalnie, także rozwalamy te świnki, a macie, ciężko je rozwalić ogólnie z łapki, ale na razie, no, nawalamy, nawalamy cały czas, zaraz padnę ogólnie, muszę też uważać, bo nie wiem, gdzie się zrespię, nie mam tutaj spawn pointa zapisane, dobra, na razie rozwalamy te świnki, dawaj, dawaj, SmileSlow, nawalamy je, nawalamy, nawalamy, życie nam się regeneruje, więc spoko, dobra, 3,5 serduszka mam, o, jedna świnka już zginęła, nawalamy teraz kolejne, a macie świnki, a macie, a macie, a macie, padniecie, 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 ty, albo mam pomysł, wiesz co, ej, mam pomysł, dobra, SmileSlow, nie bij ich już, słuchaj, otworzymy to tutaj, one wejdą, my wyjdziemy, zamkniemy i one będą tu zamknięte, a my będziemy tam i będziemy musieli wejść do góry, co ty na to, dobry pomysł? O, dobra, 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 weszły, weszły, wychodź, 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 ja zamknę, ja zamknę, ja zamknę, dawaj, wychodź, nie, nie, wpuściłeś świnki, <laughs> czekaj, czekaj, niech one za mną gonią, ja to zrobię tak szybko, dawajcie świnki, tutaj zapraszam was, no, jedna weszła, okej, dawaj tu drugą, dawaj tu drugą, dawaj, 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 dawaj i wychodź, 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 zamykaj, a nie damy rady, dobra, musimy je pokonać, a masz, ostatnia została, także nawalaj je, nawalaj, chodź tu świnko, a masz, dobra, padły, udało się, mamy tutaj skrzyneczkę, zobaczmy, co tutaj jest, Bronze Sword, okej, pierwszy mieczyk, weźmy go sobie, przyda nam się na pewno, no i idziemy do góry, także wchodzimy tutaj po jakichś książkach, musimy, do góry, do góry, hop, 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 siup, dobra, ciekawe, co nas w tej wieży czeka tam na samej górze, hop, wychodzimy teraz jeszcze wyżej, no i jesteśmy, dotarliśmy do jakiejś wody, tam jest dwóch ochroniarzy, mamy jakąś Drabinkę do góry po prawej stronie i chyba będziemy musieli, ogólnie to mamy dwie drabinki, ale musimy jedną wybrać. Jedna będzie ta dobra, u góry mamy jakieś zamknięcie, dobra, na pewno będzie to koło świnek. O, SmileSlow już wyciągnął ze skrzyneczki jakieś łódeczki, dobra, no to wsiadamy, podpływamy do tych świnek, no i wchodzimy, musimy je rozwalić, także chodź SmileSlow, rozwalamy je, chodźcie tu świnki, a macie, rozwalę was! A, ja mam mieczyk, także mieczykiem je nawalam, mieczykiem powinno pójść szybciej, a macie świnki, a macie, musimy je rozwalić, SmileSlow, pomóż mi! Hop siup, hop siup, no padajcie, padajcie świnki, o tak jest, jedna padła, teraz kolejna, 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 niszczymy, niszczymy tą świnkę i jest, udało się. Teraz wchodzimy po drabince do góry, miejmy nadzieję, że te wrota będą dobre, ale to się okaże. Chodź, chodź, SmileSlow, za mną, tutaj tędy, otwieramy to, wchodzimy do góry i nie, nie, tu są świnki, dobra, schodzimy, schodzimy, ewakuacja, złe, złe drzwi żeśmy wybrali jeszcze, żeby spadł. Jednak te schody były dobre, niepotrzebnie rozwaliliśmy te świnki tutaj na dole, no i musimy wejść tutaj przez drugę i tutaj nie powinno być tych potworów, czy tak jest? No tak jest. Tutaj mamy po tej stronie tą świnkę, a masz, a no chodź tutaj, podejdź, podejdź, a masz, rozwalimy tą świnkę tutaj, o, rozwaliliśmy, elegancko, normalnie, mieliśmy kraty, wybraliśmy złe tory, ale nic się nie stało, rozwaliliśmy ją, a teraz mamy na dole trapy, także uważajmy, przeskakujmy to, dawaj za mną tutaj powoli. Ty, a czekaj, czekaj, tutaj coś widzę jeszcze, tutaj coś jest? Nie, tutaj nic nie ma, niepotrzebnie tu zszedłem. Okej, wchodzimy dalej po drabince do góry, do samej góry. Ciekawe, co nas tam czeka. SmileSlow, dawaj za mną, dawaj, dawaj, o, nie, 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 nie. Wow, ale spadłem na dół, prawie mi się coś stało, ale nie, dobra, wchodzimy na dół, nic się nie stało, życie się regeneruje, jest wszystko super. Idziemy, idziemy na samą górę i co nas tutaj czeka? Dobra, nic tutaj nie ma. Idziemy dalej sobie, przeskakujemy parkury po lawie. Okej, tutaj doskoczę czy nie doskoczę? 3, 2, 1, hop, siup i doskoczyłem, ale fart. Okej, udało mi się, fuksło mi się i mamy jakieś perełki endu po 5 sztuk, także zabierajmy je. Teleportujmy się tutaj na górę, chyba musimy się teleportować, także rzucam, lecę i gdzie ja wylądowałem? Wow, wylądowałem gdzieś, aha, od razu do góry. Miałem najpierw tutaj wskoczyć, gdzie SmileSlow, ale wskoczyłem od razu tu, nic się nie stało, jest git. Kolejne świnki mamy do załatwienia, także chodźmy, rozwalajmy je może, o, nie musimy wchodzić, rozwalamy je normalnie tutaj przez to, w razie co, jak będziemy mieli mało życia, to się oddalimy, nawalamy te świnki, nawalamy, SmileSlow, dawaj, kozacko, szkoda, że mieczyka nie masz, ale ja mam, dobra, jeden mieczyk nam powinien wystarczyć, powinniśmy dać z nimi radę. A nie, nie, nie otwieraj, nie otwieraj, mamy mało życia, a nie! Wow, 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 wow. Ej, ej, palę się, palę się, coś ty SmileSlow narobił! O nie, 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 ile, czekajcie, jeszcze się palę, jeszcze się palę, ale chyba dam radę, dobra, wskakuję jeszcze raz tą perełką endu, teraz nie możesz mnie zwalić, hop, siup, wskakujemy i jesteśmy, gdzieś wylądowaliśmy, poczekajcie, a dobra, jestem u SmileSlowa, okej, nawalamy dalej świnki, jeszcze 3 nam zostały, także nawalamy je, a macie 4 w sumie, bo jedną SmileSlow ta bije, okej, jeszcze ta świnka i jeszcze ta świnka, a masz świnko, a masz, mało życia już mam, ale pokonam ją, pokonam, tak jest, daliśmy radę, wchodzimy teraz do góry, Musimy się wspiąć, okej, no to się wspinamy. Dawaj, dawaj za mną, elegancko tutaj idziemy sobie, przechodzimy. Ciekawe, co tutaj będzie u góry. Może jakieś szmaragdy, emeraldy, złoto i inne szmery, bajery. Jeszcze jakieś świnki tu są brązowe, dobra, rozwaliłem bezproblemowo. Wchodzimy dalej, jak to jest wysoko. Ej, z tej wysokości nie chciałbym spać, bo bym chyba nie przeżył. Także uważajmy, uważajmy, wchodźmy po drabinkach do góry. Wow, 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 prawie bym spadł. Dobra, dawaj, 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 wchodzimy, wchodzimy i jesteśmy. Dotarliśmy do jakiegoś pomieszczenia. Tutaj są kości jakieś, ktoś tu nie dotarł, to pewnie ci villagerowie, którzy próbowali i nie dali rady. Skrzyneczkę mamy, a w skrzyneczce, o, całkiem ciekawe łupy. Mamy mieczyk, weź sobie to wszystko z góry, ja wezmę sobie to wszystko z dołu, będziemy mogli się ubrać. No fakt faktem nie są najlepsze rzeczy, ale zawsze coś tam uchroni. Także zabierajmy to, jakiś mieczyk, kilof, no i jedna strzała, no słabo, słabo, no ale dobra, wchodzimy sobie do góry i co my u góry mamy? Ej, tu jest wielka świnia! SmileSlow, pomóż mi! Ale ogromna, dobra, z łuku ją, a masz! Dobra, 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 teraz możemy z tego ponawalać i tak, daliśmy radę, udało się, sam ją rozwaliłem. I tutaj mamy kolejną wieżę, zobaczcie na to, jak to wygląda. Mamy tutaj spad na dół, taki wielki, ogromny, jest wysoko, będziemy musieli do tej wody trafić, no i będziemy wchodzili do tej wieży diamentowej. Tam jest już inna świnka z taką diamentową bluzką, będzie ciężko, a w tej białej normalnie garnitur ma ubrany, tamta świnka będzie najbardziej chyba ciężka. Także co, zeskakujemy na dół, lecimy do wody, do wody, do wody, muszę jakoś trafić, czy ja dam radę? Tak, udało mi się, ale fart, dobra, udało mi się. Ten villager się patrzał cały czas, jak my skakaliśmy, przechodziliśmy to elegancko. Dawaj, SmileSlow, teraz twoja kolej, skacz do wody! Elegancko leci, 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 leci i wylądował we wodzie. Pięknie, pięknie, dobra, teraz wchodzimy do diamentowego. Tutaj też jeden villager się patrzy, a tam mamy już dwóch villagerów. Także co, wchodzimy, nie przeciągamy i mamy jakiś labiryncik do przejścia. SmileSlow, dawaj za mną, żebyśmy się nie zgubili. Elegancko to przechodzimy sobie. Teraz tutaj, na prawo, na lewo i żeśmy doszli. Dobra, wszystko jest git. Przeszliśmy sobie labiryncik. Zobaczcie, tak on z góry wyglądał. No nie był za ciężki, ale jakiś tam labiryncik był. Także wchodzimy teraz po drabince do góry i tutaj mamy jakiś ogień, dobra, do przejścia. Musimy to poprzechodzić. Hop, siup, hop, siup. Ej, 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 podpaliłem się, podpaliłem się, dobra, przeskoczę. To tak przechodzę to tak. No i co, ja przeszedłem, teraz przechodzimy sobie do góry, palimy się cały czas i no, nas to bije, ale dobra, nic się nie dzieje, wchodzimy sobie do góry, to nas przestanie bić i przestało. Wchodzimy teraz tutaj, jeszcze wyżej, jeszcze wyżej i dwie świnki są, ale nie mogę skoczyć, dobra, są dwie świnki, musimy je rozwalić. Ej, świnki, a macie, one mają jakiś opóźniony zapłon, te świnie, bo nie chciałem je bić na początku, dobra, ale teraz je nawalamy, damy z nimi radę. No nawalaj, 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 one bardzo mocno biją, dobra, jedna już padła, teraz druga świnka, a masz świnko, ale ten mieczyk jest mocny, normalnie rozwalam jak chcę, 6 obrażeń ma, ale jest mocny. Dobra, teraz przechodzimy, jakiś parkour mamy, diamentowy, I chyba nie za trudny, także przechodzimy to sobie, hop siup, hop siup, tylko na dół nie spadnijmy, bo drugi raz tego samego to mi by się nie chciało przechodzić, także uważajmy, hop siup, hop siup. No i co, doszliśmy gdzieś, a tu mamy drabinkę, dobra, doskoczyć do drabinek, muszę dać radę i dałem radę, dałem radę. Wchodzę do góry, dobra, jestem, jestem, jestem. Mamy lasery, lawę, parkour i wszystko w jednym. Dawaj, SmileSlow, do mnie, przechodzimy to, hop siup. Wow, ej, ale ten laser mocno bije. Nie mogę w niego wskakiwać, bo będzie duży problem. Ten laser mnie może załatwić, także skaczemy, hop siup, wow, prawie znowu padłem. Co jest grane, jaki ten laser jest mocny. Niech mi się trochę życie zregeneruje, muszę teraz tam doskoczyć. Dobra, przestałem się palić i biegniemy teraz tutaj, przeskakujemy teraz tutaj, no i jesteśmy. Doszliśmy do jakiejś skrzyni, która jest pusta i nie mamy jak tam dojść, ale dobra, mamy perełki endu, więc powinniśmy się tam wdostać. Chodź, SmileSlow, skaczemy, rzucamy perełki endu. 3, 2, 1, hop, leci! I tak doleciałem, udało się. Mamy, ej, tu są dwie świnki, dobra, dobra, zamknijmy to. Dawaj do mnie, SmileSlow, dawaj, dawaj, dawaj. O, elegancko się tepnął. No i co, idziemy rozwalić te świnki, albo wiecie co, zostawmy je, zostawmy je, nie będziemy je nawalać. Chodź, SmileSlow, zostaw te świnki, spinamy się do góry, one za nami chyba nie pójdą. Aczkolwiek jak pójdą, to będą na pewno wolniejsze, bo to są świnki, a my jesteśmy normalni, także damy radę na pewno. Chodźmy tutaj, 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 to wygląda mi podobnie jak do dirtowego, ale jest trochę inny. Powiem wam, że nie jest aż tak ciężka ta wieża. Może ta biała też nie będzie aż tak ciężka i wygramy jakieś diamenty, złoto, szmaragdy, kasę, nie wiem, cokolwiek, cokolwiek chciałbym wygrać, jak przejdę przez tę wieżę. Ej, tutaj już jest trochę gorzej, tu jest więcej świnek. SmileSlow, potrzebujecie. Dawaj tutaj do mnie, zapraszam, zapraszam. Poczekajcie, on wchodzi, jest trochę na dole, no ale dobra, poczekamy na niego, nawalajmy te świnki w międzyczasie. A macie, a macie, rozwalamy je elegancko. No, to i tak powinno być, zobaczcie, jak świnki normalnie padają tutaj w oczach, ale coś nie chcą paść. <laughs> Dobra, nawalamy je dalej, nawalamy, nawalamy, nawalamy i prawie się udało, prawie się udało, poczekajcie, jeszcze tutaj, jeszcze dwie świnki, jeszcze jedna świnka i padaj, tak jest, dobra, daliśmy radę, superancko, mamy skrzyneczkę, a w skrzyneczce jest, o, pistolet i kurczakowy miecz? Co to ma znaczyć? Ej, zobaczymy, co to robi kurczakowy miecz. Poczekajcie, uderzę SmileSlowa. Ej, ej, czekaj, ustaw się, ja ciebie uderzę z kurczaka. Zobaczymy, co się staje. 3, 2, 1 i a masz, i a masz. A nie, to jest tylko taki zwykły miecz. On nic nie bije. Dobra, SmileSlow, masz go, trzymaj, ja go nie potrzebuję. Wchodzimy sobie teraz na górę. A, i tu jest ten potwór, znaczy potwór. Tu jest ta świnia duża, musimy go rozwalić, to jest boss, to jest boss. Na razie pistoletu nie będę wykorzystywał, wykorzystamy go na niego, bo ten będzie 100 razy cięższy, także schodźmy teraz na dół, hop siup, lecimy sobie na dół. Także SmileSlow za mną, 3, 2, 1, hop siup, lecę do wody, do wody, do wody, trafię, trafię, trafię i trafiłem, <laughs> ha, ha, ha.
Teraz twoja kolej, skaczesz, tak jest, elegancko. Jakbyśmy z takiej wysokości nie wpadli do wody, no to byśmy zginęli, a tego byśmy nie chcieli. Dobra, została nam ostatnia wieża, ta biała taka, i są przy niej dwóch villagerów. Tutaj ogólnie była kolejka, ale żaden z nich nie dał rady. Także chodźmy, słuchajcie, przechodzimy to dalej. O, tu już mamy bardziej trudniejsze zadanie, bo pod spodem jest TNT, u góry jest piasek, a na samej górze półpłytka. Także musimy przeskoczyć to, doskoczyć do tych drabinek. Także 3, 2, 1, skaczemy, skaczemy, szybko, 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 nie! No i cóż, widzowie, nie dałem rady, niestety, musiałem tu przyjść jeszcze raz. Próbujemy drugi raz. 3, 2, 1, mówię, że ta wieża jest cięższa, także przechodzimy to, dobra, ja dałem radę. SmileSlow, teraz twoja kolej, możesz iść po prawej stronie, zobacz. No, wyjdź sobie i idź prawą stroną, tu jest więcej tego. O, idzie kozak lewą stroną, dobra, zobaczymy, czy da radę. I nie dał rady, ojeja. Dobra, to nie będę na niego czekał, niech on sobie tu przyjdzie, na spokojnie przejdzie to, a ja idę zobaczyć, co jest tutaj u góry. Powiem wam, że ta wieża zaczyna być ciężka. O, tutaj mamy kolejny parkour z lawy i jakiś długi, dobra. Miejmy nadzieję, że damy radę, przeskakujemy, na razie na spokojnie, dajemy radę, przechodzimy, hop, siup, teraz tutaj, teraz tutaj i prawie jestem przy końcu, widzowie, kibicujcie mi, Sebek, dasz radę, dasz radę, wierzę w siebie i mam nadzieję, że wy widzowie też we mnie wierzyliście. Teraz mamy jakieś drabinki dookoła tej wieży, ej, ej, to jest naprawdę trudne. Dobra, przechodzę to, przechodzę to na razie, idziemy, idziemy, idziemy i tak, dotarłem, dałem radę. Teraz może na SmileSlowa poczekamy, bo tutaj są jakieś świnki z koroną, one mogą być cięższe, chociaż ja mam pistolet, nie wiem, czy ten pistolet teraz wykorzystać, czy na tego bossa. Dobra, wiecie co, ja wykorzystam je teraz. A masz, pistoletem strzelam normalnie do tych świnek, one są już mocniejsze, widzicie, ile muszę strzałów wykonać. Normalnie jakbym miał bić ich mieczykiem, to na pewno długo by mi to zeszło. Dobra, już te pokonałem, jeszcze dwie świnki zostały. A masz, świnko, a masz, a masz, a ma... Oj, broń mi się skończyła, dobra, ostatni został, ale on ma już pół życia, bo normalnie załatwiłem go. SmileSlow do mnie przyszedł, wchodzimy do niego i rozwalamy elegancko. Teraz musimy wybrać dobrą klapę, tylko do której wejść? Pierwszej, drugiej, trzeciej czy czwartej? Ta przy ścianie? Nie, ta pierwsza też nie. Wiesz co, wchodzimy do środkowej, dawaj, albo nie, ja wchodzę do tej, a ty wchodź do innej. Wchodź tu na przykład do tej, dobra? Wchodź do tej, a ja wchodzę do tej. Zobaczymy, kto wybierze dobrą. No, miejmy nadzieję, że ja, aczkolwiek, no nie wiem, nie wiem. Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy i kto wybrał dobrze, kto wybrał dobrze? Otwieramy i gdzie jesteśmy? Ej, jesteśmy przy świnkach, nie wybraliśmy dobrze. Dobra, schodzimy, schodzimy, zamknijmy klapę. O nie, świnki spadają, ja też spadłem. Dobra, wchodzę jednak do tej klapy wchodzę. Dawaj, SmileSlow, do tej klapy wchodź po prawej, albo za mną dawaj, no to dawaj za mną. Zobaczymy, czy ta klapa jest dobra, poczekajcie. Tak, tak, jest dobra, jest dobra, jest dobra, ale wyjść nie mogę niestety. Ej, czekajcie, czekajcie. SmileSlow, odsuń się, bo mnie blokujesz, musimy to rozbić, poczekajcie. No nie widzę, on mi zasłania, strasznie mi zasłania. Weź, zejdź na dół, zejdź na dół, bo nie mogę wejść. O, tak, elegancko, dobra. I ja teraz sobie tu wchodzę. No nie, nie dam rady.
Wiecie co? Potrzebujemy drabinki, albo to jakoś rozwalić. Wezmę sobie siekierkę, albo nie, drewniany kilofik i kilofikiem to rozbiję. Czekajcie, czy dam radę to rozbić kilofikiem? Chyba nie. Dobra, SmileSlow, weź to tam zmajstruj, weź to tam zmajstruj. O, ma drabinki i teraz elegancko sobie wchodzimy na górę. No i widzicie, te klapy okazały się być złe, a ta okazała się być dobra. Za drugim razem, ale zgadliśmy, daliśmy radę, to jest najważniejsze. Teraz skaczemy po jakimś parkurze do góry. Ej, ten parkour jest naprawdę wysoki. Musimy aż dojść tam, także skupmy się, no i wchodźmy, wchodźmy, przeskakujmy to sobie na spokojnie. Hop, siup, teraz tutaj, teraz tutaj, dobra, daję radę, daję radę, elegancko, hop, hop, zobaczcie, nie jest trudno, ale trzeba uważać, bo już jest naprawdę wysoko, wysoko, gdybyśmy z takiej wysokości spadli, też myślę, żebyśmy nie przeżyli, także uważajmy. Prawie spadłem, okej, dobra, na razie daję radę, daję radę, przechodzę, jest naprawdę ciężko, ale Sebek da radę, bo jak nie Sebek, to kto inny? Okej, dobra, a wy widzowie byście dali radę? Ja doszedłem i mamy pełno świnek, a tutaj w skrzyneczce, o, w końcu coś sensownego, diamentowy mieczyk, strzały, łuk, dobra, teraz będziemy strzelać, łuk sobie tutaj przemienię, ten wyrzucę, to sobie tu wezmę, to tak, pistolet mi nie będzie potrzebny, łuk też nie, złote jabłka sobie poprzerzucam, no i co, mamy diamentowy mieczyk, powinno pójść szybko, ale weźmiemy najpierw ze strzału ich ponawalajmy. SmileSlow, odsuń się, bo zaraz ze strzały dostaniesz. Nawalajmy te świnie, nie, nie, nie! Wow, ale mnie zepchała ta świnia, dobra, jeszcze raz muszę to przejść. No i co, muszę uważać, żeby mnie kolejny raz nie zepchały. Naprawdę jest ciężko już w tej wieży, naprawdę już raz zginąłem, nie chciałbym drugi raz zginąć! Nie, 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 złote jabłko, złote jabłko, szybko, szybko, szybko! Czy ja dam radę? Poczekajcie, wezmę sobie siekierkę, tak, siekierkę, siekierkę, siekierkę. Muszę ich rozwalić albo nie, nie, jakoś przejść. SmileSlow, pomóż mi, bo mam problem, chyba będę musiał zejść tutaj po klapie w dół. Poczekajcie, zjem sobie jeszcze złote jabłko, mam nadzieję, że przeżyję. Dobra, świnki spadają, tak jest, tak jest, tak jest. O, udaje mi się, udaje mi się, jeszcze ty świnko spadnij. Nie ja, nie ja, nie ja, nie ja, nie ja, tylko ty świnko. Odejdź, odejdź, albo dobra, schodzę sobie normalnie i sobie przejdę tutaj. Dobra, przeszedłem. Wchodzimy to jeszcze raz. No niestety musimy jeszcze raz to przejść. Widzicie, jaka ta wieża jest trudna. Mówiłem wam, że będzie kozacka. No i jest kozacka. A i jeszcze nie to wybrałem. Dobra, schodzimy jednak. Nie, jednak nie tutaj mieliśmy wejść. Okej, wchodzimy do tej. Wchodzimy do tej. Szybko, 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 szybko. No co za świnie mnie pchają? Odejdźcie, odejdźcie. Ja wchodzę tutaj do góry. No nie, ale mnie denerwują. Dobra, rozwalę je normalnie z mieczyka. Nie będę się bawił i wchodzimy, dobra. I teraz mnie nie zwalają. Jest git, jest okej. To teraz wchodzimy sobie do góry. Przeskakujemy jeszcze raz niestety ten parkour. Może was zanudzać nie będę. Jak to przejdę, to po prostu się odezwę. No i ostatni klocek, dobra. I dalej dałem radę. Dałem radę, teraz nie mogę tak blisko tego podchodzić, bo one mnie znowu zepchną. Nawalamy z daleka te świnie. Najlepiej sobie weźmy łuk, strzały i je nawalajmy. Dawajcie, dawajcie. SmileSlow jeszcze przez przypadek przed chwilą Spadł normalnie przede mną z tego parkura, też go świnie zepchały, także musimy naprawdę uważać, żeby one już nas nie dotykały, bo jest naprawdę daleko, ale one są mocne, z tych strzał dostają i tak powoli trochę padają. <laughs> Chciałbym, żeby szybciej to się działo, ale dobra, daliśmy radę. Jeszcze tamte świnki musimy rozwalić. Nawalajmy je z daleka, żeby one do mnie nie podchodziły. O, SmileSlow idzie elegancko, dobra, pomoże mi z tymi świnkami, albo z mieczyka je załatwić. Poczekajcie, gdzie jest tu przejście jakieś? Chyba przejścia nie ma, będziemy musieli zrobić sami sobie. Rozwalmy to, wejdźmy i ich z mieczyka nawalajmy. Poczekajcie, rozwalę to, tak jest. No nie, czemu to się pojawia? Ej, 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 czemu to się pojawia? Weź to usuń. A masz, a masz. O nie, świnki podchodzą, świnki podchodzą. Nie zepchajcie mnie. Dobra, jednak z łuku będzie trzeba je rozwalać. SmileSlowa znowu zepchały. On już 3 razy po tym parkurze musisz wchodzić. No ale dobra, dajemy radę na razie. Pojedynczo, po kolei rozwalamy te świnki. No jeszcze parę zostało. Dobra, nawalamy, nawalamy. Kolejna padła i jeszcze jedna musi paść. Tak, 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 padajcie, padajcie świnki. Padajcie, ty też padaj, ty też padaj, panie. Jakie one w garniturze, to one są mocne. No rozwalamy je cały czas, pojedynczo, ale dajemy radę. A masz, a masz, dobra, ostatni został. Nawalamy ostatniego, ostatnią świnkę. Ha, masz, świnko, a masz, dobra, daliśmy radę. Tutaj jeszcze zostały złote jabłka, ja sobie je wezmę, zjem sobie na wszelki wypadek. No i co, wychodzimy stąd, weźmy sobie, rozbijmy może... A nie, tutaj jest przejście. Dobra, otwórzmy to jednak, hop, siop, pół płytkę wyrzucamy, no i idziemy wyżej. Zobaczymy, co tu jest na samej górze. SmileSlow, dawaj do mnie, dawaj do mnie, bo będziesz mi musiał pomóc przy tym bossie, który czeka na nas na samej górze tej wieży. Także wchodzimy i zobaczymy, co tutaj wygramy ogólnie, bo to jest ostatnia wieża. Jeżeli ją przejdziemy, poczekajcie. O, tutaj są tylko 3 świnki, to sobie sam powinienem poradzić. Idziemy, przechodzimy i nawalamy te świnki. A masz, świnko, a masz! Rozwalę ich, bo mam diamentowy mieczyk, nie mają szans. O, jeszcze SmileSlow przyszedł, mi pomoże normalnie. Dawajcie, nawalamy, nawalamy, nawalamy. U, trochę mocne są te świnie. Dobra, dwie padły i ostatnia została. A masz, świnio, a masz, a masz! I okej, mamy pełno skrzynek, zobaczcie. A w tych skrzynkach co ma... <gasps> Co? Kasiora, szmaragdy, diamenty? Ej, SmileSlow, bierz to wszystko, bierz to wszystko, to jest nasze. Zabieraj, zabieraj. Ja zobaczę, co... <gasps> Tutaj mamy jeszcze lepsze bronie. Co jest grane? Ej, zobaczcie, ile mamy broni. TFG i wszystko inne. Dobra, a tutaj? Tutaj też jest pełno broni TFG? Okej, no to wiecie co? Idziemy do tego chłopa na górze, musimy rozbić tego bossa. Zdobyliśmy pełno złota, diamentów, szmaragdów i kasy jeszcze. Dobra, rozwalamy teraz bossa. A masz, bossie, a masz, a masz, rozwalamy bossa. On ma dużo życia, ale damy radę. Zobaczcie, nie chce paść. Z broni tyle strzałów dostał, teraz go podpalamy i zobaczymy. I tak udało się. Spaliłem go, udało się, wygraliśmy, widzowie.
Czekajcie, o co się dzieje? Pali się wszędzie. My wygraliśmy, mamy szmaragdy, diamenty, złoto, wszystko, co byście tylko chcieli. Więc widzowie, jakbyście chcieli ogólnie pożyczyć, czy żebym dał, to nie ma problemu, piszcie w komentarzu i wam to dam bezproblemowo. Za to, że wy oglądacie moje odcinki, to ja wam dam szmaragdy, diamenty, złoto, wszystko, co tylko będziecie chcieli. Jeszcze w domu mam. Także co, my schodzimy z tej wieży, a wy możecie wejść na mój drugi kanał i na mojego Instagramka. Tam za niedługo pojawi się moje zdjęcie z prawdziwego życia, także wbijajcie, a ten odcineczek już się będzie kończył, także co, ja się z wami żegnam, do jutra, na razie, cześć, a my skaczemy na dół i armaty strzelamy! Wow!